Wioletta Zarębska, zapraszam na serwis informacyjny Telewizji Małopolska. Podczas dwudziestej drugiej zdalnej sesji Sejmik Województwa Małopolskiego szóstej kadencji udzielił absolutorium zarządowi województwa małopolskiego. Radni przyjęli sprawozdanie finansowe Małopolski za dwa tysiące dziewiętnasty rok. Sejmik Województwa Małopolskiego podjął uchwały w sprawie wotum zaufania i udzielenia absolutorium zarządowi województwa małopolskiego z wykonania budżetu za dwa tysiące dziewiętnasty rok.
Miło jest słyszeć, jak radni kierują słowa podziękowań za, za naszą wspólną pracę. To jest dla nas bardzo ważne, bo tamten rok był bardzo trudny, ale powiem uczciwie, że ten rok bieżący chyba jeszcze trudniejszy. W związku z tym no każdemu, to jest chyba w naszej naturze, potrzebne jest takie dobre słowo.
Sesja, choć długa i wyczerpująca, była merytoryczna, komentowali wicemarszałkowie.
Wartością tej sesji była przede wszystkim dyskusja o tym, jak powinna rozwijać się Małopolska. Jesteśmy bardzo wdzięczni większości sejmiku za udzielenie absolutorium. To dodaje wiatru w żagle.
Dla nas bardzo ważne jest to, że radni Sejmiku Województwa Małopolskiego mimo wszystko udzielili absolutorium zarządowi Województwa Małopolskiego za dwa tysiące dziewiętnasty rok, a to daje legitymację do dalszego działania i dalszej pracy na rzecz Małopolan.
Za absolutorium głosowało dwudziestu sześciu radnych. Siedmiu było przeciwko, a sześciu wstrzymało się od głosu. Dodajmy, że absolutorium to ważny, ale nie jedyny punkt sesji. Sejmik udzielił pomocy finansowej stu jednostkom samorządu terytorialnego z terenu Małopolski na realizację w dwa tysiące dwudziestym roku ponad stu inwestycji w ramach projektu Małopolska Infrastruktura Rekreacyjno-Sportowa. Podjęto także uchwałę w sprawie wypłacania stypendiów stażowych dla uczniów i słuchaczy szkół i placówek województwa małopolskiego.
Węzeł Niepołomice na autostradzie A cztery został oficjalnie otwarty. Łączy się on z drogą wojewódzką numer dziewięćset sześćdziesiąt cztery w miejscowości Podłęże. Od poniedziałku nowy zjazd jest czynny dla kierowców. To dobra wiadomość, bo na to połączenie mieszkańcy gminy Niepołomice i powiatu wielickiego czekali od kilkunastu lat.
Kierowcy zmierzający w kierunku Niepołomic, strefy ekonomicznej w Niepołomicach, ale dalej korzystając z dróg wojewódzkich, poruszając się przez Małopolskę, będą mogli skorzystać z tego węzła. To jest olbrzymia oszczędność czasowa.
Powstanie węzła Niepołomice odciąży lokalne trasy. Przede wszystkim ograniczy ruch tranzytowy na drodze krajowej numer siedemdziesiąt pięć w kierunku strefy ekonomicznej. Z powstania węzła Niepołomice cieszą się też lokalne władze samorządowe.
Ta inwestycja była planowana już od czternastu lat, dlatego tutaj dzięki wsparciu ministerstwa i wszystkim Państwu zaangażowanym udało się tą realizację dzisiaj zakończyć. Będzie mogła się ta inwestycja przyczynić do Oczywiście poprawy bezpieczeństwa, ale też rozwoju oczywiście miasta i gminy Niepołomice przez strefę, która jest tutaj na tym terenie.
Budowa węzła Niepołomice kosztowała czterdzieści osiem milionów złotych, z czego dwadzieścia siedem i pół miliona złotych pochodziło z Ministerstwa Infrastruktury. Województwo Małopolskie wsparło inwestycje kwotą siedmiu milionów złotych. Powiat wielicki ze swojego budżetu dołożył cztery miliony złotych, a pozostałe dziewięć i pół miliona pochodziło ze środków miasta i gminy Niepołomice. Z rąk wicemarszałka województwa małopolskiego Łukasza Smółki przedstawiciele powiatu, miasta i gminy w Proszowicach otrzymali umowę na realizację kolejnych projektów. Symboliczny czek otrzymał także dyrektor proszowickiego szpitala.
Wsparcie przyznano na poprawę jakości działań i usług w kilku obszarach.
Między innymi w ramach Małopolskiej Tarczy Antykryzysowej pakiet medyczny, kwota dla szpitala milion sto tysięcy złotych, w tym zakup nowoczesnej karetki, która trafi w piątek właśnie do, do szpitala, dofinansowanie do wymiany kotłów w ramach kolejnego etapu projektu Regionalnego Programu Operacyjnego wymiana kotłów na paliwo stałe, ale również środki na administrację w powiecie proszowickim oraz w gminie Proszowice.
Wszystko po to, by mieszkańcy byli sprawnie obsługiwani, co w obecnej sytuacji powodowanej pandemią jest bardzo ważne. Samodzielny Publiczny Zespół Opieki Zdrowotnej w Proszowicach został wsparty kwotą przekraczającą milion złotych. To kolejne dofinansowanie ze strony województwa małopolskiego. Wójt gminy i miasta Proszowice podkreślił, że bez wsparcia nie udałoby się podjąć tylu inwestycji.
Samodzielnie byłoby nam bardzo trudno to udźwignąć, tym bardziej, że mamy kilkanaście rozpoczętych dużych projektów. Bez tego dodatkowego wsparcia byłoby bardzo ciężko te projekty zrealizować.
Wicemarszałek województwa małopolskiego Łukasz Smółka w swoim wystąpieniu podkreślił także, że każde z dofinansowań wpłynie na poprawę bezpieczeństwa i jakość życia mieszkańców Proszowic.
W Krakowskim Szpitalu Specjalistycznym imienia Jana Pawła drugiego wicemarszałek Łukasz Smółka przekazał na ręce dyrektorów placówek symboliczne czeki w ramach pakietu medycznego Małopolskiej Tarczy Antykryzysowej. Do trzynastu krakowskich jednostek trafiło ponad dwadzieścia pięć milionów złotych, które zostały przeznaczone na zakup sprzętu oraz środków do walki z COVID dziewiętnaście.
Dzisiaj symbolicznie przekazaliśmy czeki dla krakowskich szpitali w ramach pakietu medycznego Małopolskiej Tarczy Antykryzysowej. Środki dedykowane na różnego rodzaju sprzęt, który tak naprawdę był zgłaszany przez dyrektorów poszczególnych szpitali.
Dyrektor Szpitala Specjalistycznego imienia Jana Pawła drugiego Grzegorz Fitas podziękował za wsparcie, jakie otrzymały krakowskie placówki medyczne.
Na same testy w ciągu roku wydamy około siedmiu milionów złotych. Także ta kwota nam się bardzo przyda.
W ramach Małopolskiej Tarczy Antykryzysowej na zadania w obszarze służby zdrowia przeznaczono sto dziewięćdziesiąt milionów złotych. Środki te zostały skierowane na zakup niezbędnego wyposażenia, sprzętu i aparatury medycznej.
To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne wydanie serwisu informacyjnego Telewizji Małopolska.